Nablotkowała sosna, że już się zbliża wiosna, grzecznie się podoba. Przyjedzie pewnie furą, jeszcze najeżył srodze, pewnie na hulajnodze. Wąs sygnał, ja nie wiedzie, przyjedzie na rowerze. Kosz gwizdnął, wiem coś o tym, przyleci samolotem. Skąd znowu? Rzekła szloka, ja nie spuszczam z oka. I w zeszłym roku w maju widziałam ją w tramwaju. Nieprawda, wiosna sekle zjeżdża motocyklem.
A ja wam dowiodę, że właśnie samochodem.
Nieprawda, bo w karecie. W karecie czuż pan plecie. Oświadczyć mogę krótko, że płynie własną łódką.
A wiosna przyszła pieszo, już kwiaty z nią się spieszą, już trawy przed nią rosną i szumią witaj wiosno.
W błękitnej sukience bierze krokusy na ręce, wykąpie je w rosie świeżej i w nowe płatki ubierze. Wiosna buja w obłokach, wiosna płynie wysoko, wiosna chodzi po drzewach, wiosna piosenki śpiewa. Kocem rozwianym warkoczem niebem powoli gdzieś kroczy, wysyła promienie słońca i wiersze pisze bez końca. Wiosna buja w obłokach, wiosna płynie wysoko, wiosna chodzi po drzewach, wiosna piosenki śpiewa.
Z kotami chodzi własnymi drogami, a teraz śpi już na sośnie i nie wie, że sosna rośnie. Wiosna buja w obłokach, wiosna płynie wysoko, wiosna chodzi po drzewach, wiosna piosenki śpiewa. Wiosna buja w obłokach, wiosna płynie wysoko, wiosna chodzi po drzewach, wiosna piosenki śpiewa. Na zielonej łące pani wiosna miła wielki pokaz mody owadom zrobiła. Jako pierwsza przyszła biedronka czerwona, czarnymi kropkami cała ozdobiona. Żuk jak dzielny rycerz, lśniący pancerz włożył i z dwoma rogami hełm na głowę włożył. Przyszła i stonoga, która sto nóg miała, jednak jak modelka chodzić nie umiała. Pracowita mrówka także się zjawiła, małą czarną suknię na siebie włożyła. Potem przybył pająk z długimi nogami, ubrał się w sweterek z pajęczyny tkany. Była też i mucha, lecz się przestraszyła, gdy sieci pająka w trawie zobaczyła. A na samym końcu motyl kolorowy podziękował wiośnie za ten pokaz mody.
Kwietniowym, na skrawku ciepła, na zimna brzeżku, kwiat przebi śniegu usiadł w dołeczku. Kwiecień, plecień, bo przeplata trochę zimy, trochę lata. Kwiecień, plecień, bo przeplata trochę zimy, trochę lata. Śniegiem sypnęło, czy kwiaty wschodzą na pożegnanie ostatnim mrozom. Uderza wiosna o skrzydła ptakom, śpiew się potulał z góry po dachu. Kwiecień, plecień, bo przeplata trochę zimy, trochę lata. Kwiecień, plecień, bo przeplata trochę zimy, trochę lata.
Wiosenka, wiosenka, głos się ptaków niesie. Wiosenka, wiosenka, głos się ptaków niesie. Już kwitną na łące kwiatki woniejące, kwiatki woniejące. Wiosenka, wiosenka, kwiatki woniejące. Wiosenka, wiosenka, kwiatki woniejące. Zaszumiały wody, popłynęły lody, popłynęły lody. Wiosenka, wiosenka, popłynęły lody. Wiosenka, wiosenka, popłynęły lody.